Important health warning about playing the video games. Don't play too much. Drink and eat. And sleep. Tu, tu, tu. No, dajcie sekundę. Muszę się trochę bardziej rozjaśnić. Okej, dobra. Za jasno mamy. By continuing the game, you agreed. Yes. O, jest taki 30 FPS lock.
Today, we shall see victory! A great new altered fights at our side.
People can fly!
The anomaly should have killed us. But instead, it left us something more.
An infinite power.
Altered and Outrider. Only we can lead them to a future. Whatever we were before, we're something new now. We were given a second life. We can't waste it.
Outriders. Pięknie. Tu, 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 tu. Dobra, co my tu mamy? Nie idzie ten.
Okej, dobra. Eye color. Okej, dobra. Bum. Tururururu. Lol. To wygląda spoko. O, co to jest? Make-upy? O, okej. Okej. Muzyka tutaj, kurde, jest niesamowicie głośna. No dobra, to chyba tyle, nie? A, tu jest rotate character, okej, dobra, nie, spoko, spoko. A dziękujemy za granie w demo, oczywiście, oczywiście. Okej. Story point? Okej. Dobra, gdzie są jakieś opcje albo coś? Jeszcze nic nie ma? Tu są opcje, okej, Z. Dobra, dobra, o, okej, dobra.
Dobra. Co my tu mamy? Tu, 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 tu. Field of view. 90 oczywiście. Tu, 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 tu. Wow, ultra wszystko? Okej, no to zobaczymy, czy będzie takie ultra. <laughs> No dobra. Okej. Okay. Ruki! Ruki paruki! 2 FPS-y, nice. Dużo widać. The Planet Enoch, Humanity, Last Damn Chance.
Pod 1, Flores Command. You are clear to begin descent to surface.
Copy. Disengaging. Initiating auxiliary thrusters.
W sumie to instalowałem polską wersję. Ciekawe, czemu nie ma chociaż polskich napisów.
Command, we are 20 seconds to atmospheric reach.
Initiate burn, rotate and brake.
Primary ignition, set to 30%.
Muszę zobaczyć.
Rotating. We are engine first. Altitude 20,000 feet and falling.
Pod 1, we are getting interference.
Falling, falling.
Switch to high gain antenna.
Command, confirm signal strength.
You're looking great, Pod 1. Go for landing.
You're looking great, Pod One.
Engines off. Pod 1 has landed.
Red alert, red alert, red alert. <laughs> Ale mroczna jest ta muzyczka, ja pierdzielę, nie?
Almost looks like home.
That's what worries me.
Well, boss, you ready?
Got my truck?
O, motion blur chyba jest. Muszę zobaczyć jeszcze do opcji.
I want snipers at 3 and 6, multiple defense lines, and an operating base established within the hour. Move!
Move, move, move!
A word. You know the stakes of this mission. Flores is already half dismantled. Our engine's on its way down to power a city of 500,000. Now, if these Outrider bozos hit pay dirt, you report to me first.
Sir, I'm only here to ensure proper procedure is followed.
We're not on Earth, Shira. There is no proper procedure.
Listen up, Outriders. I know what you're all thinking. There's no going home, and no one has a clue what's waiting for us out there. But the ECA pencilheads can't greenlight this landing till we find their missing probes. So let's do our job!
No to do dzieła, zobaczmy, zobaczmy. No dobra, ale jeszcze jakieś opcje. Najlepiej.
ETA HQ to Outrider Alpha. Do you copy?
This is Alpha Actual.
Damn atmospherics are messing with the radar. Can't get a lock on the probes.
Negative, HQ. Our systems are all functioning. We'll set up camp further up.
Return to camp for further instructions.
O, wiele nie.
Can you repeat? Getting some kind of inter... I'm gonna scout ahead on foot. Need to stretch my damn legs.
I'll take point. Don't need to see you get eaten on day one.
Relax, Outrider. You don't owe me anything.
Cap, I wouldn't be here without you. I'd be buried in the ashes back home.
All right. Let's move out.
Move out, move out!
Stay sharp. Watch our sixes.
O, całkiem przystępna ilość FPS-ków. Dobra, ale...
O, jest tu gala. Czekajcie, opcje. Polski. Język dialogu jest tutaj polski? Jest polski! No ja pierdzielę, dobrze. Hełm wyłączony. Okej, można tak. Tak. Rozgrywka. Nie, hd. Ekran? Nie mam motion blura włączenia? Ja pierdzielę, ale to będzie urwał na maksa.
Czujecie to? Wdychanie powietrza, które nie śmierdzi jak spalony karburator, przechodzi moje pojęcie.
Nie przeszkadzało mi powietrze na ziemi. Byłam przyzwyczajona.
<laughs> Zaufaj mi, do czystego powietrza też się przyzwyczaisz.
Prawda jest taka, że nikt z nas nie powinien opuścić ziemi.
Wyrzuty ocalałego. Myślisz, że nikt z nas tak się nie czuje?
Nie chodzi mi o to. Gdyby silnik karaweli nie wybuchł na ziemi, zabijając większość prawdziwych outriderów, ich miejsca tutaj nie zajęłaby banda najemników.
Zatrudniłem cię, ponieważ nie zważasz na żadne przeszkody.
O, ale ładnie, dobra, przystępna ilość FPS-ów, kurde. To wszystko na ultra. No i to się nazywa optymalizacja.
Tutaj rozbijemy obóz. Postaw boje świetlne. Niech dowództwo wie, że teren jest bezpieczny.
Aha, jakaś bestika. Come to papa, beastie.
Dobra, ludzie, mamy coś do zrobienia. Cuthbert, Skarstedt, wyznaczcie perymetr. Chcę widzieć fortyfikację w przeciągu godziny.
Nice.
Jakubie, będziesz testować amunicję. Goodman, włącz swój skaner, żebyśmy mogli znaleźć te cholerne sondy. Outriderze, na słowo.
Już idę.
Hej! Potrzebuję ciężkiej artylerii, gdyby sprawy przybrały zły obrót. Mogę na ciebie liczyć?
Po prostu powiedz, co robić.
Z naszej broni nie strzelano prawie od 100 lat. Idź do Jakuba i sprawdźcie twój sprzęt, żeby móc wyruszyć, kiedy tylko zlokalizujemy sondy. Jakieś pytania?
Brak wiadomości z Ziemi? To już koniec?
Zamilkła 15 lat po naszym starcie. Mniej więcej jak przewidywano. Odtąd ECA nie potwierdziło łączności.
Ech, szlak. Wiesz, dorastałam w slumsach, walcząc o resztki. Byłam całkiem sama, nim jeszcze wszyscy zginęli. A w ogóle miałam gdzieś apokalipsę. Nie sądziłam, że dożyję dwudziestki. A jednak <laughs> jestem wśród tych, co przeżyli. Nie wiem nawet, co powinnam tu robić.
Jeśli dobrze pójdzie, wkrótce i tak zostawisz wszystko za sobą. To jest nowy początek. Możesz założyć rodzinę, zbudować dom, zestarzeć się i utyć.
Ta, to nie mój styl, kapitanie.
Już jest utytkana.
Lepiej obchodzę się z bronią niż z dziećmi. Nie będę potrzebna w takim miejscu.
Może ta dawna wersja ciebie. Jesteś w wąskim gronie wybranych. Możesz budować przyszłość. Nie schrzań tego.
Czy komuś jeszcze udało się uciec z ziemi?
Mojemu bratu. Prawie.
Jezus, to było 30 FPS-ów? Masakra.
Zahibernowali go podczas ewakuacji LA, chcąc zatrzymać krwawienie. Ale już było po nim.
O kurde. Przykro to słyszeć.
Nie miałem czasu o tym myśleć.
A co z Sarą? Nic jej nie jest?
Tak. Moja Sara tam jest. Jej grupę obudzą dopiero za pół roku, ale mogę poczekać. Ja nie miałem czasu ci tego powiedzieć w tym szaleństwie, ale moja mała jest w ciąży. Tak załatwiłem miejsce.
Dwa w jednym, prawda? To dlatego się tak cieszysz, odkąd ci odmrozili dupsko.
Nie przeginaj.
<laughs> Tak jest, panie dziadku, rozkaz.
<laughs> Nieźle.
Poszukam strzelnicy Jakuba.
Dobrze, wypatrujemy tych sond, więc zachowaj czujność.
Serio, to bardziej 10 FPS-ów było, nie 30. No okej.
Gdzie tu jest skok? Coś? Wpis w dzienniku. Okej. Historia i świat. Ojczysta planeta. Statek Arka. Okej.
Nad czym tak dumasz? Znam ten wyraz twarzy.
Tamten dzień był przerażający. Nie wiedziałam, czy ktokolwiek przeżyje.
Ledwo nam się udało. Też nie możesz zapomnieć?
Szaleństwo. Wiem o tym. 8 dekad temu.
Tak, szmat czasu. Knykcie wciąż mnie pieką, w uszach dzwoni mi od wystrzałów.
Było ich całe tysiące. Wspinali się na siebie. Zabijali wszystkich po drodze. Chcieli przewrócić wieżę startową, wedrzeć się do wahadłowca.
Byłem w wielu strefach wojny, ale to była kurwa anarchia.
Słuchaj. Mogliśmy odlecieć albo my, albo oni. My tylko zrobiliśmy, co musieliśmy.
Dokładnie tak jak zawsze. Dbamy o siebie nawzajem.
Inaczej się nie da. Jedyni znani mi, którzy żyją, to kapitan Cuthbert i ty.
Jestem jedyną osobą, którą warto znać.
<laughs>
<laughs> Cieszę się, że jesteś na pokładzie, draniu.
O, no ja te.
Le bastardo. No dobra.
Co sądzisz o tym miejscu, Jakubie?
Jest doskonałe. Piękne. Myślisz, że prędko pogrzebiemy je pod betonem i plastikiem?
Daj spokój z tym swoim cynizmem. Popatrz no tylko na tę dolinę.
No nie wiem. Może jednak za bardzo na tym polegamy. Zostawiliśmy już jedną martwą planetę. Jeżeli tę też zniszczymy...
Może jednak nie.
Jasne. Może jednak tym razem się uda. Może przestaniemy wreszcie sypiać z bronią pod poduszką i zamartwiać się o każdy cholerny dzień. Ech, wierz mi, naprawdę bardzo chcę, żeby to się udało. Ale <laughs> ludzie się nie zmieniają.
Nadal obstawiasz czarne, co?
To i tak ustawiona gra.
No dobra.
Czas przetestować sprzęt.
O, masz chęć potrenować? Zaczynajmy.
Okej. Le Treningos.
Uuu, wypasiony sprzęt.
Tak, to nowa zabawka. Nikt przed tobą jej nie testował. Poradzisz sobie z czołgiem? A teraz wypróbuj tę broń boczną, a?
Mhm.
Przyjemne uczucie, co nie? Wspomniałem już, że cieszę się, że jestem po twojej stronie.
Mhm.
Jak z jazdą na rowerze. Dobra, możesz przestać się popisywać.
O! Wow!
Aha, wciąż daje radę.
Porozmawiaj z naszym kontaktem w ECA. Sprawdź, czy Shira znalazła sondy.
Okej. Nice, nice, nice. Ale kurde, ścinka była. Dobra, ale i teraz gdzie jest tak sterowanie? Okej. Okej.
Niesamowite. Oszałamiające. Szkoda, że tego nie widzisz, tato.
Hej! Shira, prawda?
Wybacz. Krajobraz jest niewiarygodny. Taki piękny.
Szkoda, że nie możemy.